Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Rico i gramy dalej w Amnesia Mroczny Obłęd. Dokładnie tak. Tutaj jest nasz zacny jegomość.
Daniel, I hate to bother you further, but if you're really going after Alexander, would you consider taking me with you?
Dobra, mm, fuck it. Teraz będzie mi tu gadał pół godziny.
I know it sounds ridiculous.
Eee.
I mean, look, but if you have anything concerning a man named Johann Rhein.
Dobra, jak widzicie wracam. Czemu nie mogę? Dobra. Mam jakieś zadanie? Właśnie, idziemy zrobić ten, tą, te zadanie. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku naprawiliśmy tam tą dźwignię. I jak też pamiętacie, tam jest u góry taki mechanizm. I go po prostu trzeba ruszyć. I to wszystko. Dobra, co trochę oświetlę. Bo mam za dużo tych krzesiw, no dwadzieścia cztery. Bitch, please. Dobra, teraz gdzie to było dokładnie? O, o, tam są zamknięte. To było raczej tutaj, jak się nie mylę. O, napełnimy sobie. Nie masz oliwy? A, fuck it. Dobra. Otwieramy tutaj i otwieramy tutaj. Proszę bardzo. I tym sposobem otworzyliśmy dwie bramy, które tam były na dole. I trzeba będzie tam iść. Super.
Daniel, you have gone too far. I have to stop you.
Ech, zamknij się.
I can't let you proceed any further. I'm sorry, my friend.
Nie jesteś moim przyjacielem. No i ciekawe, jak mi przeszkodzisz, ziom. Dobra, więc ten teraz będzie gadał.
Ah, you You got the doors open?
Nie, nie gadaj do mnie.
Good going. I knew you could.
Dobra, chyba tutaj otworzyliśmy, to sobie już przejdziemy. Dobra. Mm, drzwi. I list. O co to jest? Agrippa. Aha, czyli to był cały list. Myślałem, że tam są. Dobra, mamy zapis gry. Ogólnie po co stoję z tą? Pusto. Pusto. A, tu coś jest. Krzesiwo.
I jeszcze jedno. Hell fucking yeah. Eee, <laughs> potka. Dobra, no pewnie się przyda. Dobra, zapiszemy sobie stan gry. Trololo i lecimy tutaj. Co tu jest? To to jest prezbi... Prezbiterium? Okej. I... O, już mi się nie podoba to miejsce. I znowu drzwi. A, jaki kurwa rytuał. Krzesiwo. Ale schowane. Tu nic nie ma. Eee, no. Dobra, nie ma. Dobra, czyli tu nic innego widzę, że nie ma. Wow, list. O fuck.
fifteenth of August, eighteen thirty-nine. The blood wards are failing. The shadow beckons, and its cry disarms my actions.
Co to jest?
Hurry, no time to spare. You have to kill another.
Jak to zabić?
Alexander produces a knife. He wants me to cut the flesh. Do it. Save yourself.
Nóż?
He is a murderer, Daniel. He is evil. A cold-blooded killer. Hurry.
I co, mam go zabić?
Alexander, you must let me be.
No, nie mogę otworzyć nawet.
I have to concentrate. Paint the man, cut the lines, cut the flesh, watch the blood spill, let it come. Please, I didn't do anything.
Uuu.
Paint the man, cut the lines, paint the man, cut the lines.
Pomaluj.
Please, the man cries. Ah, ah, now you see.
To jest chore. No i nagle go nie ma.
I did well. One life for another. You hear me, guardian of the orb? I did all this for you. Now, once more, withdraw your shadow from my domain.
No super, drzwi mi się same otworzyły. Jak ja to lubię. Nie mogę ani latarni, nic.
Alexander, there isn't much time. I can feel it. We must act swiftly. I will do whatever it takes.
Co to było? Jakiś... Ech, dobra. Tu nic nie widzę ciekawego. O, o. Coś tam się... Dobra. Co to jest? Jak on tu się... Skąd on tu się wziął w ogóle? Jeszcze... No, miło. Cudownie. Dobra, to chyba tędy. Ratusz główny. Come on. O nie. Czemu tu jest tak ciemno?
What are my intentions, Daniel? Salvation.
O nie, już mi się nie podoba.
It used to be yours, but now you only seek misplaced revenge.
Po prostu co?
How do you justify your violence? Is it for the greater good? Are you doing the world a service?
Dobra, będziemy zapalać latarnię, to jest dobry sposób.
It is you who caused all this pain and death. If you had accepted your fate and submitted to the orb when you first discovered it, none of this would have happened.
Jest, są jakieś drzwi.
It is curiosity in league with your selfishness that is killing us both.
Co on tam w ogóle gada? Dobra, mm, jest i potka. I... O kurwa! Dobra, <laughs> to, to było dobre. Co on w to wejdzie? Żelazna dziewica. Dobra, zamkniemy. Chyba że coś tu jest w środku. Nie, nie widzę. Dobra, o, zamkniemy to. Żelazna dziewica. Taki skill był w Diablo dwa, żelazna dziewica. Ale to mniejsza. Okej, ogólnie szukamy teraz fragmentów kuli. I coś tu mi się świeci i właśnie mamy fragment. Dobra, przeszukam jeszcze, żeby nie było. Nie no, tutaj dobyliśmy. E, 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 tu też. Jakiś krew, co to ma być? Dobra, czyli to tyle. Nie chcę tutaj niczego pominąć, ale jest git, dobra. Spadamy stąd.
Okej. Mm, tutaj widzę, musimy przejść na tamtą stronę. Tylko jak? I gdzie? Mam wrażenie, że gdzieś tu zawsze stoi jakiś potworek, bo to jest taka schiza. Jest most, jest most. No, trzeba pamiętać, że tam jest wyjście. O nie! Nie! Coś tam jest. Nie ma nawet tych, żeby zapalić. Fuck, coś mnie chyba goni. Nie, dobra. O proszę. Nie wiem czemu, ale to mi się nie podoba. Boże. Dobra, fuck it, <laughs> biegniemy. Tu raczej nie byliśmy. Dobra, są jakieś drzwi. Dobra, zamknę sobie <laughs> lepiej. Wow.
The wheel is good for keeping your victim still during the procedure. They can be bound around the circumference or simply stretched across, tying limbs to the spokes and rim. All tools are by this point useful, and you may administer the torture in any way you like. But the forte of the wheel is the gaps. When you have decided that the victim shall die, you can smash their limbs with a hammer, making them fold in between the frame.
What the fuck, jaki what?
But they'll die. Too quickly, I mean.
No, don't worry. The human body is much more resilient. They can survive for days until they finally succumb.
Ta gra jest naprawdę chora. Kończyny mo... Nie no. O, super, możemy <laughs> sobie pokręcić. Czemu nie? Dobra, tu widzę, mamy kolejny fragmencik. Sweet, ale ten młot, no. Yeah.
Dobra, tu nic raczej nie ma. Więc wracamy do tego holu, jakiego nie lubię. Okej. Teraz chyba dalej prosto musimy lecieć. Zapalmy sobie. O fuck, nie. Nie, coś... O, super, tu nie ma wyjścia. Jak słodko. W sumie można tu chyba wejść. Albo i nie. Dobra, fuck it. <gasps> Tam jest potwór. Nie. A, ten już się... Nie denerwuj się. On tu idzie. O kurwa. O, super. Sobie tak bym przeszedł tam. Czemu tu się coś trzęsie? No, idzie do mnie. <laughs> O, chuj. Czy on jest robotem? Jak idzie takie... Aha, bo on ma na ręku, dobra. Spierdolamy. Nie wiem, czy tu były trzy części, czy tylko dwie, bo ja bym najchętniej stąd poszedł. Yy, dobra. Chyba tu jest jeszcze jedna lokacja. Tu jest chyba wyjście, tak? Tak, to jest wyjście. Więc poszliśmy w kółko w tym momencie. Tam byliśmy. Będzie śmieszne, jak to naprawdę były tylko dwa wejścia, a ja tu się kręcę. Nie wiadomo po co. Mm, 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 mm. Czyżby tutaj coś ciekawego? O, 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 tak, tutaj nie byliśmy na pewno. Co to ma być?
Dobra, zamykam drzwi lepiej, bo... Tak, tu nie byliśmy. Co my tu mamy? Wow, spokojnie, byku. O! Okej. O, to można otworzyć. Super. Ale tu mamy fragment kuli. No i tu już jest ostatni. To można zapalić. Wow. Przecież tu nikogo nie było. O, nie mogę tego otworzyć już. O. Dobra, wracamy, bo już mi się tu nie chce nic robić w tym miejscu. Dobra, teraz gdzie było wyjście, to jest pytanie za sto punktów. Dun, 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 dun. Ha, fuck, tu jest... O nie, muzyka się zmieniła. Coś mnie goni, słójtaśnie. No na pewno już mnie coś <laughs> goni. O nie, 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 nie wiem gdzie iść, kur... Boże, co tu się dzieje? O, <laughs> fuck. Nie uciekaj, no chyba sobie jaja robicie. Nie, no to już jest... O! <laughs> Jak fajnie, gra mi pomaga przejść. Tepnęło mnie centralnie przed tym. Dobra. Tych ciał już widzę tu nie ma. Nawa. Okej, więc... Mamy już trzy fragmenty.
Dad, good to see you.
Fuck you.
Incredible. You found Vile's recipe.
Co, znalazłem? Jakąś formułę? Potrzebna jest kula, no to wiem. Potrzebuję tonik, który uratuje mu życie.
Was there something else?
Nie. Tak, zamknij się. Mm, super, nie mam oliwy. Cóż to takiego? Wow.
Aha, czyli to chyba mi nic nie dało. Nie, no ja tu raczej nic nie mogę. Kamieniem tam mogę rzucić. Aha, czyli coś tam jest. Może słoik tam walnę. Nie no, nic, nic innego tutaj nie zrobimy.
Do whatever it takes.
Transept. Come on, wczytuj się szybciej. Wow. Duża hala. Duża hala.
How much more, Baron? How much more am I supposed to withstand? Kill me already! Kill me!
This one, prepare him.
Okej, tutaj będą następne trzy chyba kule, bo tutaj mamy trzy pokoje, więc lecimy. Co to za dźwięki? Boże. Wow. What the fuck? Gwałciciel. Dobra, mm, nie czytam tego. Ruszt. Naczynie, potrzebne naczynie na krew. No mamy naczynie. Proszę bardzo. Nie można... Fuck. Muszę znaleźć jakiś sposób, ale no jaki sposób ja tu teraz znajdę? Może tym napełnimy. Kurde, jakaś lina, coś. No korbą raczej nie. <laughs> To było głupie. Ech. No ale dobra, wiemy, że tutaj coś można zrobić, jakąś krew wziąć. E, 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 Dobra. Lecimy do następnego pokoju. I wspomnienie.
Let me go, you brute! The cradle is ready.
Good.
You... you're a man! How can you partake in this? Is he all right?
He is one of the wicked. Don't pay his lies any attention.
I'm not a bad man! It was an accident!
A tutaj co?
He set a man on fire.
Co to jest?
It wasn't my fault! Why won't anyone listen?
Dobra, jak się kończy już ta scenka.
That's horrible.
Of course, we are dealing with monsters here.
Dobra. Mm, kajdany. Och, następny.
No, please! I'll do anything! Whatever you want! Anything! <laughs> I'll do anything! I've been a
Proszę bardzo, jak ukryte. Toż który mamy fragment? Uuu, piąty fragment. O Jezu. Podpalacze. Dobra, walić to. I ostatni pokój. Co tym razem? O, tu mam jakieś sznury. Noże, no wszystko tutaj mamy, widzę. I szafa. Mm, czy właśnie zdobyliśmy wszystkie fragmenty? Chyba, nie wiem. Co to jest? Na początku to wyglądało jak jakaś taka maska. Uuu, what the fuck. Dobra, no... Mm. No nożem to tego nie przetniemy. Dobra, opuścimy. A raczej podniesiemy. Co to za dźwięki?
Dobra, walić to, spadamy. Idziemy na górę. Tutaj coś może jeszcze być. Uuu. Obrazy. Obrazy, wazy. No. Mamy pokoik miły. O proszę, mamy sznur, więc możemy sobie tam teraz wrócić. Do tego shitu. I save game, dobra. Więc ja też sobie to może skombinuję jakoś. Tak, szklany słoik. Dobra. Więc które to były teraz drzwi? Chyba te. Czy mam rację? Tak, dobra. Give me blood. A, sznurka już mi nie dali. Chamy jedna. Dobra, spadamy stąd. Nowa. Wow. Ale mnie ciekawi, co tutaj trzeba będzie zrobić. Nie wiem, tą krew tam... Nie, no to głupie. Nie mam pojęcia.
I see you have all the orb pieces you need. I know I have no right to ask anything of you.
Jak on w ogóle z tego gada?
But if you could find it in your heart to gather the ingredients for Via's tonic before attempting to mend the orb, there might still be a chance for you to save me. Please, my fate is in your hands.
Dobra ludzie, tutaj skończymy.
I see you have all the
A, ten, tamten tam gada. Dobra. Więc tutaj skończymy ten odcinek i następny, nie wiem czy nie będzie już ostatni, ale no nie wiem, nie obiecuję. Zobaczymy, jak to się wszystko tam potoczy i w ogóle i w ogóle. Więc dobra, mam nadzieję, że się odcinek podobał. Trzymajcie się, siemanko.